Co tam? Będziesz mnie tak trzymać w niepewności, czy powiesz, co myślisz o piosence?
E, o piosence? E, o tej nowej, tak? Bo wiesz... E,
Luna, coś mi się wydaje, że ci się nie spodobała i dlatego nie chcesz nic powiedzieć.
Simon...
Co jest?
M- muszę cię przeprosić.
Za co?
Bo wiesz, byłam pewna, że zostawiłam tego pendrive'a z piosenką w szafce, ale go zgubiłam.
Co?
Posłuchaj, tak bardzo mi przykro, naprawdę nie chciałam.
Co? Zgubiłaś piosenkę Simona? Luna, jak ty mogłaś ją zgubić? Czy ty nie wiesz, jakie to jest dla niego ważne?
Tak, doskonale wiem, ale nie mam pojęcia, jak to się stało.
Luna, jak mogłaś? Prosiłem, żebyś go pilnowała. Nie mam innej kopii tej piosenki. Bez tego pendrive'a niczego nie zdziałamy. Dlaczego?
Przepraszam cię, naprawdę nie mam pojęcia, jak to się stało. Wiem, że to dla ciebie bardzo ważne.
Świetnie, widać, jak dobrze go przypilnowałaś. Czy ty nie wiesz, że o rzeczy innych ludzi trzeba dbać nawet bardziej niż o coś własnego?
Simon... Simon, tak mi przykro.
Słuchaj, nie przejmuj się. Pójdziemy się czegoś napić i pomyślimy nad znalezieniem jakiegoś wyjścia z tej sytuacji, tak? Możesz na mnie liczyć.
Chyba nie wiesz, jakie to było dla mnie ważne.